Niechaj prowadzi nas gwiazda to hasło tegorocznych Orszaków Trzech Króli, które 6 stycznia przeszły ulicami wielu miast i wsi. Kolorowe przebrania i jasełkowa sceneria towarzyszyła również piątemu Gminnemu Orszakowi Trzech Króli w Jugowie.
Bardzo nas cieszy, że w tym roku jeszcze więcej uczestników orszaku. Kolejne miejscowości włączają się co roku do tej uroczystości. Dzisiaj jeszcze dodatkowo piękne, kolorowe balony. Bardzo się cieszę, że społeczność się jednoczy w tej uroczystości, że to takie piękne święto, które nie kojarzy się tylko i wyłącznie z Kościołem, ale Kościół włącza się też do takich społecznych inicjatyw i wszyscy razem możemy świętować to w taki sposób właśnie na zewnątrz, pokazać, że to święto Trzech Króli to ważne święto i gromadzące wszystkich mieszkańców i gości również gminy Nowa Ruda.
Dla nas wszystkich to jest jedno z najstarszych świąt w chrześcijaństwie, było ważniejsze od Bożego Narodzenia, no dlatego, że chrześcijanie zawsze uważali, że to Pan Jezus się objawił jako Mesjasz, nie tylko do Żydów, ale także do pogan, czyli do nas. Stąd to święto jest tak mocno celebrowane.
Bardzo się cieszymy, że możemy my jako leśnicy dołożyć tą małą swoją cegiełkę do organizacji tego orszaku. Trzeba kultywować tą tradycję, tym bardziej, że jak widzimy, wiele osób jest zaangażowanych, chętnych do pomocy, chętnych do uczestnictwa.
Ponad 300 osób pojawiło się na gminnym orszaku, trzy orszaki, czerwony, niebieski, zielony. Oczywiście sołectwa, stowarzyszenia, organizacje, które rokrocznie z nami były, są i dodatkowo w tym roku dołączyły także inne miejscowości, między innymi sołectwo z Woliborza. W tamtym roku ich nie gościliśmy, w tym roku są z nami. Oprócz tutaj organizacji stowarzyszeń Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu gminy Nowa Ruda, także tym razem zaszczyciło nas miasto Nowa Ruda, a mianowicie przedstawiciele Zespołu Pieśni i Tańca Nowa Ruda oraz Ochotnicza Straż Pożarna z Nowej Rudy Drogosławia.
Dzisiaj na orszaku przygotowaliśmy ostatnią scenkę obok kościoła. Będziemy mówić przesłania z Groty Betlejemskiej i śpiewać kolędy.
Najpiękniej przebraną orszakową rodziną w kolorze czerwonym zostali państwo Ożóg, w kolorze zielonym zwyciężyła rodzina Wawrzyńczaków, w kolorze niebieskim koło gospodyń wiejskich z Jugowa.
Co roku jesteśmy razem wszyscy, cała wieś, nie tylko Jugowianki, ale cała wieś. Jesteśmy grupą bardzo dużą. Także dzisiaj nawet koron nam tu zabrakło. <laughs> No ale także bardzo się cieszymy, że możemy uczestniczyć w tym, że cała gmina jest u nas. Także naprawdę jesteśmy dumni z nas, z naszego Jugowa i naszych ludzi.
Stroje to jest pomysł nasz, naszej rodziny. Każdy miał pomysł na swój strój, a ja je realizuję. Jeszcze dzisiaj rano szyłam nową pelerynę synowi, ponieważ okazała się za krótka, więc wstałam o 6 rano i szyłam nową pelerynę.
I ja mówię, tak jak bierzemy czynny udział, pomagamy, staramy się również pomagać w organizacji. Zgłosiliśmy się tak samo jak i w tamtym roku, w tym roku również do tego, aby pomóc czymś ugościć, jakąś potrawą i naszą potrawą jest żurek. Także ugotowaliśmy żurek, przywieźliśmy, będziemy częstować.
Staramy się zawsze być na orszaku. Jesteśmy już kolejny raz, jesteśmy ekipą bardzo liczną, bo i sołectwo Koszyn, i Woliborzanki, i Dzikowiec. Także jesteśmy orszakiem czerwonym i bardzo się cieszymy i dziękujemy za to zaproszenie.
Tegorocznemu orszakowi towarzyszyło także wspólne wypuszczenie w niebo kilkuset kolorowych balonów, a po mszy świętej cała społeczność gminy Nowa Ruda mogła wspólnie biesiadować przy klubie seniora.